Hej, non-stop powtarzającym się pytaniem w komentarzach jest a propos bogactwa. Jak to zrobić? Bo ponoć pierwszy milion trzeba ukraść, trzeba być nieuczciwym, bo inaczej się nie da. Wiesz, e, przypomniało mi się, że kiedyś oglądałem program, coś tam było a propos e, operacji plastycznych i byli ludzie, którzy na przykład odsysają sobie tłuszcz, tu sobie coś tam przytną, tu sobie coś dokleją i były potem po kilku latach z powrotem do nich wracano i sprawdzano, co się zmieniło. I okej, pewien procent został przy tym stanie, jaki był. Większość z nich z powrotem wróciła do stanu pierwotnego, czyli ten tłuszcz, który mi oddessano, obcięto, nie dość, że było tyle samo, a bardzo często było nawet o wiele więcej. I teraz można zapytać, po pierwsze, co to ma do pieniędzy, a po drugie, dlaczego tak się bierze. Widzisz, wszystko bierze się z tego, co mamy w naszych głowach. Jeśli ty masz problemy z nadwagą, to, to nie jest tak, że ty masz problemy z nadwagą, tylko masz po prostu pewne przyzwyczajenia co do tego, co ty takiego jesz, a czego nie jesz. To jest kwestia e, też e, troszkę tego na temat tego, jak ty się poruszasz, bo to nie chodzi o to, żeby zrobić milion brzuszków i brzuch stracić, ale widzisz, to samo jest z pieniędzmi, bo jeśli, nie wiem, dostaniesz spadek, wpadnie ci jakaś e, kwota pieniędzy przypadkowo, to często kończy się to dokładnie tak samo jak w przypadku tych osób, które mają coś tam odessane, coś tam mają przerobione, bo nie masz przyzwyczajeń co do tego, co robić z pieniędzmi. Nie masz nawyków myśleniowych, jak sprawić, żeby te pieniądze pomnażać. I tak, jest to wszystko do nauczenia się i w dzisiejszym odcinku opowiem Ci o paru rzeczach, które warto zacząć robić, jeśli chcesz doświadczać bogactwa, tak jak tutaj widzisz, jest Sewilla, przepiękne, przebogate miejsce. Tak naprawdę jak oglądam to, co tu się dzieje na samym końcu Europy i popatrzę na to, że w Polsce ciężko znaleźć obiekt taki jak tutaj, to jest inna sprawa, że Hiszpanie pół świata ograbili, żeby zbudować tego typu rzeczy i robili to też przez wieki, więc jest to troszkę inny majątek, jak majątek, który ty możesz sam zacząć budować od teraz, więc posłuchaj to, co takiego można by zrobić, żeby być milionerem. Mamy sytuację, kiedy nie masz super wykształcenia, nie masz pieniędzy od rodziców, nie jesteś bogaty z dziada pradziada, nie masz nie wiadomo jak rozbuchanego umysłu, czyli nie masz I Q dwieście. I co zrobić, żeby zostać milionerem? Dla wielu osób na dzień dobry jest podstawowy problem, bo poddają się, bo uważają, że to nie jest dla nich, bo wydaje im się właśnie, że trzeba mieć jakieś specjalne środki na start. I ja tutaj, mówiąc o środki, mam bardziej na, na myśli zasoby w postaci właśnie pieniędzy, e, czy rodziny, czy pleców kogoś, kto stoi za tobą.
Powiem Ci, ok, cofnę się do mojej przeszłości, do moich początków w biznesie i na podstawie tego możemy sobie szybko przeanalizować, jakby tu zrobić, żeby jak najszybciej stać się osobą majętną. Ok, ja zaczynałem w latach, to był przełom milenijny, wtedy zaczynał się internet, czyli zaczynała się jakby nowa technologia, chociaż internet już funkcjonował dość dawna, ale zaczynał wtedy wchodzić w bardziej, bardziej pod strzechy, tak to nazwijmy. I teraz patrząc na to, co dzieje się dzisiaj, mamy praktycznie co roku też jakąś technologię, która niesamowicie zmienia nam wszystko. Stosunkowo niedawno postawił, po-, pojawił się blockchain, który sprawił, że powstało mnóstwo milionerów, a nawet miliarderów. Okej, w tym momencie nie musisz mieć żadnej wiedzy na temat tego, że jest coś takiego jak blockchain, ale nawet dzisiaj, jeśli zaczniesz się interesować tego typu tematami, nadal jesteś w stanie na tym zarabiać bardzo duże pieniądze. Tak samo jak nadal jesteś w stanie zarabiać bardzo duże pieniądze na internecie. Popatrz, ostatnio też pod strzechy trafiła sztuczna inteligencja, która jest darmowa i jest coraz bardziej zaawansowana. Największe firmy świata zainwestowały w to miliardy dolarów i już wiadomo, że pewne gałęzie, pewne zawody upadną i powstaną nowe zawody. I to jest właśnie moment rewolucji, który można wykorzystać. Ym, co chwilę słyszę o nowych wynalazkach, gdyby przejrzeć, co się w biurach patentowych dzieje i tylko tym się zainteresować, ludzkość idzie niesamowicie do przodu. Więc e, nawet to, co słyszę, e, widzisz, kolejna sprawa, to co ludzie mówią, mają wymówki, że wszystko już jest, więc się nic nie da, nic nie da zrobić. Więc ja ci mówię, że historia ludzkości nigdy tak nie przyspieszyła, jeśli chodzi o rozwój technologii, rozwój wiedzy, jak teraz. I dzieje się to właśnie przez internet, przez sztuczną inteligencję, przez to właśnie, że ludzie e, też pragną bogactwa, więc szukają wszelkich rozmaitych sposobów, jakby to zrobić, żeby to bogactwo zdobyć. Więc popatrz. Pierwsze jest to kwestia twojego nastawienia. To, co ja miałem, jak e, zaczynałem biznes, mając tam za, pierwszą firmę założyłem, jak miałem szesnaście lat. Druga firma to było na studiach, nie wiem ile wtedy miałem, chyba z dwadzieścia czy dwadzieścia jeden lat. I to była firma właśnie związana z internetem. Ale widzisz, moje nastawienie było takie, że mam ochotę działać. Poczytałem sobie wtedy książki z tematu rozwoju osobistego, poczytałem sobie biografię miliarderów największych z, z historii i dało mi do myślenia, bo to byli właśnie ludzie, gdzie ja patrzyłem i widziałem podobieństwo, w sensie zaczynali od niczego. Zaczynali od tego, że mieli taką ideę. A ja sobie to potem po prostu prosto policzyłem. Jeśli ja chcę zarobić milion złotych, to była to dla mnie kwestia zarobienia dziennie dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt siedem złotych. A i to była nawet kwestia patrzenia na ograniczenia mojego umysłu, gdzie Kwota miliona była totalnie abstrakcyjną kwotą, niewyobrażalną do, do zdobycia, ale dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt siedem złotych była to kwota do zrobienia. I to, co potem robiłem, to dążyłem do tego, żeby dziennie zarabiać te dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt siedem. I widzisz, to nie była kwestia taka, że e, może ty zacząłeś oglądać ten film, pomyślałeś sobie, e, jakieś bzdury koleś opowiada, to się pośmieję się z niego, będę mieć ubaw. Wiesz co, oczywiście możesz mieć takie podejście i jeśli twoje podejście jest takie, że masz ubaw z ludzi, którzy są bogatsi od ciebie, bo uważasz, że zdobyli pieniądze kłamiąc, oszukując, bo tak cię nauczyli w mediach, że pierwszy milion trzeba ukraść. W związku z tym ty chodzisz i powtarzasz takie rzeczy i tak naprawdę dajesz na siebie ograniczenie, bo wmawiasz swojemu umysłowi, że się nie da. A jeśli ty sobie wmawiasz, że się nie da, albo żeby się dało, to muszę być nieuczciwy, to jeśli ty dajesz sobie tego typu ograniczenie, no to jak myślisz? Jakie masz szanse na to, żeby zarobić jakiekolwiek pieniądze w swoim życiu? Nie ma takiej opcji, bo jeśli ty zarobisz pieniądze, to automatycznie będziesz musiał myśleć o sobie, że jesteś osobą złą, bo tak cię nauczyli, nie wiem, czy, czy w domu, czy, czy koledzy. Okej, więc mamy tak. Pierwsza sprawa, praca ze swoją własną głową, że, że to się da, że to jest dla ciebie. E, wyznaczenie sobie dużego celu, to nieważne, że w tym momencie nie masz pojęcia, jak dojść do tego, żeby ten cel zrealizować. W momencie, kiedy e, przygotowałem się na przykład do startów e, w maratonie, czy w ultramaratonie sto kilometrów przez pustynię, ja nie miałem w ogóle bladego pojęcia, czy mi się to uda zrobić, czy mi się nie uda. Raczej była większa pra-, większe prawdopodobieństwo, że tego nie dam rady zrobić, ponieważ nigdy nie biegałem, nie miałem pojęcia na temat treningu, odżywiania, regeneracji, nie miałem w ogóle bladego pojęcia, jak to się robi, ale po prostu zacząłem to robić i potem na mecie okazało się, że jednak się da. Pomimo tego, że była cała masa hejterów, którzy tylko czekali na moje potknięcie, że mi się coś tam nie uda, że się potknę, że się wycofam, że się rozchoruję, że sobie nogę złamię po drodze. Więc mój drogi, w twojej drodze do bogactwa będzie dokładnie tak samo. Będzie cała masa hejterów, którzy będą tylko czyhać na to, żeby ci się nie udało. Szczególnie jak mieszkasz w Polsce, bo iż ja tu jestem, w, jest teraz, który dwudziesty czwarty chyba marzec, jak to nagrywam. I tutaj jest ciepło, jestem w Sewilli, w Hiszpanii, jest ciepło, jest przyjemnie, jest zupełnie inne nastawienie ludzi do, do świata, do życia, a w Polsce no, jest chłodniej, więc nawet ze względu na to, że mamy mniej słońca, to ludzie są bardziej pesymistyczni. Do tego mamy niezbyt sprzyjającą ekonomię, mamy też rząd, który usilnie dba o to, żebyśmy byli państwem socjalnym, gdzie ty pracujesz po to, żeby karmić tak naprawdę nierobów, nazywajmy rzeczy po imieniu.
Tylko widzisz, też można narzekać na tego typu rzeczy i zrobić sobie z tego wymówkę, że jest do dupy, że nie ma pogody, że jest beznadziejny rząd, że są podatki, że jest inflacja i tak dalej, i tak dalej. Słuchaj, jeśli będziesz sobie robić tego typu wymówki w życiu na cokolwiek, to oczywiście, że ci się też nic nie, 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 nie da zrobić, no bo sobie wmówisz, że się nie da. Tymczasem, jak popatrzeć na najbogatszych ludzi w Polsce, to ich fortuny w ostatnim roku wielokrotnie się podwoiły. Pomimo inflacji, pomimo kryzysu, pomimo podatków, pomimo wszystkiego, ich fortuny się podwoiły. Niemożliwe? No wystarczy popatrzeć na statystyki. To jest brutalna rzeczywistość, tak to wygląda. Więc widzisz, bardzo wiele, nie, nie bardzo wiele, wszystko, wszystko zależy od tego, co jest w twojej głowie. Wszystko zależy od tego, jak ty sobie to swoje życie poukładasz. Być może masz takie przyzwyczajenie, żeby spędzać wolny czas grając w gry komputerowe albo oglądając telewizję, albo chodząc z kolegami na piwo, imprezując, generalnie tracąc czas, tracąc czas. Oczywiście możesz w ten sposób działać, możesz przeżyć całe życie i, i być taki jak dziewięćdziesiąt osiem procent ludzi, e, którzy no, żyją przeciętnie. Oczywiście możesz to zrobić, ale skoro oglądasz ten kanał, słuchasz tego, co mówię, to widocznie zależy Ci na czymś więcej. W związku z czym jest to czas na to, żebyś zaczął dbać o siebie, jeśli chodzi o to, co wkładasz do swojej głowy, jeśli chodzi o książki, jakie czytasz, jeśli chodzi o kolegów czy koleżanki, z jakimi się spotykasz, jeśli chodzi o programy e, telewizyjne, które oglądasz, bo możesz wybrać, że będziesz oglądać codziennie wiadomości, które sączą ci do głowy mniej więcej cztery piąte wiedzy w wiadomościach to są negatywne, dołujące informacje, które są, <laughs> to widzisz, jest, tak działa propaganda. No chodzi o to, żebyś ty był zastraszonym człowieczkiem, który będzie robił to, co ci potulnie każą robić. Oczywiście możesz tak robić, ale widzisz, to wszystko jest kwestią twojego wyboru. E, w, dobra. Teoretycznie żyjemy w wolnym kraju, a na pewno jesteś na tyle wolnym człowiekiem, że masz możliwość podróżowania. Jeśli ci się nie podoba w Polsce, to jest kwestia twojego wyboru. Jeśli nie masz pieniędzy na samolot, wsiądź w pociąg, w autobus, wyjedź. Możesz na dzień dzisiejszy możesz tak naprawdę wyjechać prawie do każdego kraju na świecie. Firmę, jeśli nie chcesz zakładać w Polsce, nie musisz. Możesz założyć w prawie każdym kraju na świecie. Chyba tylko w Korei Północnej tak naprawdę miałbyś problem, żeby założyć. E, może na Kubie, ale w większości krajów na świecie możesz założyć firmę, możesz sobie zrobić tam rezydencję podatkową i możesz powiedzieć papa Polsce, nigdy nie wracać.
Możesz, nie musisz, bo w Polsce jest cała masa ludzi, którzy zarabiają bardzo dobrze, jest cała masa ludzi, którzy pracują przez internet, tak jak ja pracuję przez internet, widzisz, podróżuję sobie po świecie i wystarczy mi po prostu internet, wystarczy mi bardzo często po prostu telefon, gdzie sprawdzam, co się dzieje w moich e-commerce'ach. Mam ludzi, którzy pracują dla mnie, których nawet w życiu na oczy nie widziałem, nie potrzebuję ich widzieć. Więc widzisz, o widzisz, to mamy kolejną sprawę w kwestii zdobywania Twojego bogactwa. Dla Ciebie może te dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt siedem złotych dziennie wydawać się kwotą zbyt ogromną, ale jeśli zaprzągniesz do tego ludzi, którzy będą robić to, będą wykonywać pewne rzeczy dla Ciebie, to wtedy nie ma problemu. Możesz na przykład, o, chociażby prowadzić komuś kanały na, na YouTubie, czy to robić... Jest cała masa osób, które prowadzi kanały na Instagramie, na, na Facebooku, generalnie zajmuje się social mediami i do tego nie musisz siedzieć w Polsce, do tego nie musisz widzieć swoich klientów, do tego nie musisz widzieć osoby, która będzie za Ciebie robić tak naprawdę ten content, bo jeśli pójdziesz do pierwszej lepszej firmy, jak będziesz umieć sprzedawać, więc kwestia umiejętności nauczenia się jak sprzedawać, to weźmiesz miesięcznie na przykład tysiąc złotych za prowadzenie Instagrama. Z kolei ty wynajmiesz kogoś, kto zrobi za pięćset złotych tą robotę dla ciebie, więc tobie zostajesz w kieszeni pięćset złotych. Potrzebujesz, teraz tylko jest kwestia matematyki, ile potrzebujesz takich klientów i ile potrzebujesz takich pracowników, którzy będą robić robotę za ciebie, gdzie ty jedyne co potem będziesz robić, to tak naprawdę będziesz nadzorować, co wszystko jest wykonywane. A nawet ty nie musisz tego nadzorować, bo możesz, a nawet powinieneś wynająć osobę, która będzie nadzorować to za ciebie. I widzisz, w ten sposób robią się biznesy. Ktoś się będzie cieszył, że zarabia pięćset złotych prowadząc konto na Instagramie. Ty się będziesz cieszyć, bo pięćset złotych trafia na ciebie. Firma, która ma robioną robotę, cieszy się, że kosztuje ich to tylko tysiąc złotych. Nie muszą zatrudniać do tego ludzi, płacić zusów, użerać się, tylko mają firmę zewnętrzną, która robi wszystko za nich. Więc mój drogi, tak ten świat jest zbudowany. I jestem pewien, że pojawią się zaraz jacyś hejterzy, którzy powiedzą na temat wykorzystywania kogokolwiek do czegokolwiek. Drodzy hejterzy, dawno już przestałem się przejmować głupotami, jakie piszecie. Ja zdaję sobie sprawę, że jedno to jest głupota ludzka, druga to jest sprawa związana z niewiedzą, kolejna sprawa jest związana z tym, że ktoś sobie popije albo pies mu zdechł, więc drodzy hejterzy, piszcie sobie co chcecie. U mnie dostać bana jest tak prosto jak kichnąć. Więc e, mówiłem Ci też e, a propos hejterów. W Polsce na sto procent będziesz ich miał, jak będziesz zarabiać pieniądze. Nawet jeśli nie będziesz się obnosić z bogactwem, e, i tak się <laughs> znajdą tacy, którzy e, będą Cię hejtować, standard.
Kolejna bardzo ważna sprawa dla Ciebie, związana ze zdobywaniem bogactwa, jest związana tak naprawdę, to jest dość prosta sprawa, ale skomplikowana, związana z dyscypliną. Czyli jeśli Ty postanawiasz sobie, że będziesz wstawać codziennie o godzinie czwartej, żeby pracować przez najbliższe trzy lata po szesnaście godzin na dobę, nie jest to tak naprawdę żaden wielki problem, ani wysiłek, jak się to robi w sposób e, zaplanowany z głową, to robiąc coś takiego przez trzy lata, będąc w odpowiedniej branży, bez problemu jesteś w stanie ten, ten pierwszy milion zarobić. Tak naprawdę myślę, że nawet wcześniej. Widzisz, no kwestia wyboru branży. Jaką branżę wybrać? Cokolwiek związane z nowymi technologiami, te, technologiami, gdzie nie konkurujesz z firmami, które od dziesięcioleci są na rynku, no, w ten sposób będzie dla Ciebie na pewno najprościej. Jak zaczniesz robić cokolwiek ze sztuczną inteligencją, nawet patrząc na to, co się dzieje na giełdzie, jak jakakolwiek firma powie, że wykorzystuje sztuczną inteligencję, akcje wystrzeliwują w górę. Więc e, robiłem nawet odcinek z miesiąc temu, gdzie podałem kilka sposobów, jak można na sztucznej inteligencji zarabiać. A widzisz, wspomniałem giełdę. E, powiedziałem Ci o tym, o zarobieniu jednego miliona w przeciągu roku. Jeśli naprawdę byś wszedł w tematy giełdowe, ale musisz mieć naprawdę mocną głowę, mu-, mu-, twoja psychika musi być mocna, to też jest kwestia do nauczenia się. Do tego troszkę matematyki trzeba liznąć, do tego, e, trzeba się nauczyć, e, dużo wiedzy na temat tego, jak handlować przez internet, jak to robić, jeśli chodzi o trading. Ale teraz mam telefon ważny, więc zaraz wrócę. Widzisz, mogę się uśmiechnąć, bo będąc sobie w Hiszpanii i kręcąc, mówiąc, narzekając na polski rząd, właśnie akurat ktoś zadzwonił z urzędu celnego z upierdliwymi tak naprawdę sprawami. Widzisz, można się z pewnymi sprawami pogodzić, że są pewne rzeczy w Polsce i po prostu śmiać się z tego. Można też założyć sobie firmę u dowolnego sąsiada i jeszcze bardziej śmiać się z, z polskich zusów, śmiesznych zapędów urzędników. Ok, wracając do Twojego bogactwa i do Twojego miliona. Kwestia wyboru branży. Zacząłem mówić Ci na przykład o giełdzie. Potrzebujesz, no, z rok czasu dobrej praktyki, e, przeczytania masy książek, przerobienia pewnie z trzech, czterech kursów na temat inwestowania. Nieważne, czy to będzie w, w krypto, czy to będzie forex, czy to będzie gra normalna giełdowa. Jesteś w stanie zarabiać bardzo dużo, ale też jesteś w stanie tracić bardzo dużo. Przy okazji, co chwilę gdzieś w internecie pojawiają się reklamy, gdzie wykorzystują jakieś złodzieje z Litwy, krętacka firma wykorzystuje mój wizerunek, moje filmiki składają i kręcą reklamy, żeby inwestować w Forex. Od razu Ci mówię, mówię, kłamstwo, oszustwo, nigdy nie reklamowałem forexowych żadnych systemów, więc jak coś takiego zobaczysz, zgłaszaj do Facebooka oszustwo. To przy okazji pokażę Ci też, jak to działa, Trzeba się przyzwyczaić też do działania tego, jak system w Polsce działa. A system działa tak, że jak ja pójdę z tym na policję, bo zgłosiłem to na policję, poszła sprawa do prokuratury, powiedzieli, ale w ogóle o co, o co chodzi, nie ma żadnego problemu. Czyli można w Polsce kraść, wykorzystywać czyjś wizerunek, dla prokuratury nie ma problemu. No więc tak to wygląda. Nie będę po nazwisku mówił, jaki to prokurator z Krosna, ale jak się kiedyś zdenerwuję, to powiem. Dobrze, co do, co do miliona. Słuchaj, to jest jeszcze tak. Jeśli twoim dążeniem będzie tylko to, żeby zarobić milion, to tak naprawdę będzie to dość problematyczne, z tego względu, że ciężko ci jest tak naprawdę wyobrazić sobie, co to jest ten milion i co ten milion może ci dać. Więc jeśli ty zmienisz troszkę swoje nastawienie i nie będziesz patrzeć na to, że chcesz zarobić jakąś tam określoną kwotę pieniędzy, okej, miej w głowie, że chcesz ten milion mieć, tylko bardziej popatrz na to, co ci to da. Co, czy to wpłynie na twoją pewność siebie, czy na twoje samopoczucie, czy na poczucie bezpieczeństwa, czy to wpłynie na, na to, jak będziesz postrzegany przez ludzi, czy, czy za te pieniądze dopiero tak naprawdę będziesz mógł otworzyć jakiś biznes, biznes, bo będziesz mógł e, tak naprawdę dopiero zacząć inwestować. Więc nie patrz na zarobienie pierwszego miliona, tylko patrz na to, co ty z tym będziesz w stanie zrobić. I tutaj przypomina mi się, e, jak zdarzyło mi się e, obejrzeć serial Billions, gdzie była przemowa jednego pana, trenera chyba koszykarzy, który powiedział do, który mówił do koszykarzy swoich, że pierwsze, co mówi swoim koszykarzom, właśnie jak zarobicie pierwszy milion, to odłóżcie go i nigdy go nie wydawajcie. Nie kupujcie za to domów, samochodów, ciuchów, tylko miejcie go jako właśnie zabezpieczenie waszego poczucia bezpieczeństwa, bo ty ten milion masz. Już nie musisz tak cisnąć, tak się starać. I bardzo dobrze, że będziesz to robić, ale chodzi o to, że w życiu różne rzeczy się wydarzają, a jak ty będziesz mieć ten żelazny kapitał, to to zostanie z tobą. Więc mój drogi, moja droga, dąż do tego, żeby zarobić ten milion, ale zachowaj go dla siebie. I też jak będziesz prowadzić firmę, to słuchaj, mm, okej, wiem, że są różne podejścia różnych ludzi. Jedni potrafią dosłownie przez te parę lat, dopóki nie dorobią się, chodzić w jednej koszuli, w jednych spodniach, mieszkać byle gdzie, jeść byle gdzie, ale to nie chodzi o to, żebyś ty przez rok, dwa, trzy lata zepsuł sobie zdrowie i dopiero jak zarobisz te pieniądze, zaczął o siebie dbać. Jak po to też pracujesz, żeby z tego korzystać, więc nie chodzi tylko o to, żeby zasuwać, tylko chodzi o to, żeby na przykład wyjechać sobie w jakieś ładne miejsce po to, żeby się zainspirować. Widzisz, to, że ja pracuję przez internet, że wybrałem internet, to jest właśnie po to, żebym ja mógł odkrywać świat, żeby zobaczyć, jak inni ludzie żyją, żeby popróbować innych potraw, zobaczyć nawet to, że ludzie mają inne myślenie, bo to jest niezwykle odświeżające dla umysłu wyjechać z Polski, z tego niestety zagłusznienia w wielu przypadkach i zobaczyć, że można troszkę inaczej. Ok, o dyscyplinie Ci powiedziałem, o kwocie Ci powiedziałem.
Bardzo ważna kolejna sprawa. Na pewno wiele razy Ci się coś nie uda. Na pewno zostaniesz nie jeden raz oszukany. Na pewno nie jeden raz zawiodą Cię przyjaciele. Nie jest to powód do tego, żeby się poddawać. Jak upadłeś siedem razy, to ważne jest to, żeby powstać osiem razy. Kolejna bardzo ważna rzecz jest związana z uczeniem się. Jak kończyłem studia, wydawało mi się, że już nigdy w życiu książki żadnej nie wezmę do ręki, mam magistra, jestem taki super wykształcony, nic więcej nie potrzebuję, studia skończone z wyróżnieniem, jest dobrze. Nie, okazało się, że tak naprawdę dopiero po studiach musiałem zacząć się uczyć, bo dopiero wtedy odkryłem, jak niewiele wiem. I były to zarówno umiejętności miękkie, jak i umiejętności twarde, więc to nie jest tylko tak, że na przykład nauczysz się sprzedaży i nic więcej nie będziesz umieć robić. Mam na przykład, nawet tutaj w Hiszpanii mieszka mój kolega, który jest absolutnie rewelacyjny w marketingu internetowym, jednym, jeden z lepszych chyba w ogóle na świecie i no tak naprawdę trudno powiedzieć w tym momencie, czy to jest umiejętność miękka czy twarda, tego typu rzecz. Widzisz, on to robi od piętnastu lat, więc z tego typu wiedzą, cokolwiek by mu się nie stało, jakkolwiek by zbankrutował tysiąc razy, do jakiejkolwiek firmy nie, po, nie pójdzie, za jakikolwiek produkt się nie weźmie, jest w stanie z dnia na dzień zarabiać setki tysięcy dolarów. Tak to, tak to dosłownie wygląda. Więc są umiejętności, które na dzień dobry dają Ci ogromny zarobek, chociażby właśnie w, w marketingu internetowym. No dobra, tu są umiejętności twarde, bo trzeba umieć projektować strony internetowe, umieć zrobić sklep internetowy, podpiąć płatności, zorganizować dystrybucję, zorganizować wysyłkę, całą obsługę klienta, więc nie będę Ci mówić, która branża jest dla Ciebie. Być może będziesz potrzebować zacząć w jednej, tylko żeby się nie podał właśnie po dwóch, trzech miesiącach, że Ci nie wychodzi, bo być może na jedną branżę będziesz potrzebować dwóch, trzech lat, zanim ten pierwszy milion będzie. Jeśli chodzi o wybór, jest też u mnie na kanale cała masa filmików, żeby w ogóle dowiedzieć się, w czym jesteś dobry, co byś chciał robić. Nawet w ostatnim filmie mówiłem, że znam całą masę ludzi, którzy ani nie mają super wykształcenia, ani nie są specjalnie rozgarnięci, ale wpadli na pomysł, trzymali się tego pomysłu i zbudowali naprawdę ogromne, wielomilionowe filmy. Filmy, firmy. Patrzę sobie jeszcze na tą Sewillę. Ja tu może jestem teraz poza centrum, ale widzę całą masę i tutaj są firmy i sklepy.
Powiem Ci jeszcze tak, a propos e, firm. Zastanów się, bo może wpadnie Ci do głowy na to, żeby zrobić taką stacjonarną firmę, która będzie na miejscu klepać na przykład jakieś tam urządzenia. Ja cały czas patrzę na rzeczy, które można maksymalnie zautomatyzować, więc staraj się robić tak, żebyś Ty był jak najmniej, to jest moje przekonanie, żeby być jak najmniej zaangażowanym fizycznie w robienie tak naprawdę czegokolwiek, bo w momencie, kiedy stawiasz fabrykę, w momencie, kiedy zaczynasz tłuc jakieś tam części, jeśli cokolwiek Ci nie wyjdzie, nie wiem, rząd jeszcze bardziej zgłupieje, wymyśli jakieś e, e, dziwniejsze przepisy, albo kontrolę, albo nie wiadomo co, będziesz mieć problem, bo być może będziesz musiał się e, zwijać, tak jak przed wojną w Polsce było mnóstwo milionerów, a nawet miliarderów. Byli ludzie, którzy byli no, na skalę europejską jednymi z bogatszych ludzi. Przyszła wojna, gdzie w Polsce mieli swoje fabryki i przyszła potem nacjonalizacja, nie zostało im potem nic. Więc też mogę Ci od razu powiedzieć, żebyś już teraz zaczął myśleć, w ogóle tak, zaczął myśleć na temat tego, że Twój biznes to nie jest tylko Polska, ale powinien to być cały świat. Już teraz możesz popatrzeć sobie na mapę świata. Pierwsze z filmików, które robiłem z dziesięć lat temu na YouTubie, możesz znaleźć, robiłem na tle takiej dużej mapy świata i to była mapa świata, która miała mi właśnie cały czas przypominać, że to nie chodzi tylko o to, żeby robić biznes w Polsce, tylko żeby robić jak najbardziej na świat. Dobra, jadę teraz do Portugalii, następny film pokażę Ci z Portugalii. Na razie sobie przemyśl to. Jak macie pytania, problemy, komentarze, masz pytania, problemy, komentarze co do tego, co powiedziałem, co się wydaje tutaj niemożliwe, trudne, ciężkie, to dopowiem w następnym odcinku. Do zobaczenia.